Siema, witajcie na moim kanale Kubik dziewięć pięć. Dzisiaj jedziemy sobie do Hoornu. Właśnie jestem już w Holandii. Mój urlop w Polsce dobiegł końca, już jestem ponad półtorej tygodnia w Holandii. Więc na nowo poruszam się motocyklem po holenderskich drogach. Tak jak widzicie, dzisiaj jest niedziela, dziewiątego sierpnia. Bardzo, ale to bardzo ładna pogoda. Mamy dwadzieścia sześć stopni, jest godzina pierwsza dwadzieścia. My aktualnie kierujemy się w stronę Hoornu. Zrobimy sobie taką dzisiaj luźną, szybką przejażdżkę tutaj po okolicy. Pokażę wam, gdzie, e, gdzie mieszkam, gdzie chodzę do pracy ogólnie w tych okolicach. Więc myślę, że tak samo będzie to takie urozmaicenie na tym kanale, coś innego po prostu, niż tylko i wyłącznie jazda na, na motocyklu, tak? Aktualnie kierujemy się mm, do Mediamarktu w Hoornie. Mamy przed sobą jakieś osiemnaście minut jazdy, dwadzieścia kilometrów, więc, więc myślę, że całkiem, całkiem fajnie. E, w Hoornie sobie podjedziemy również na e, plażę. Pokażę wam tutejszą plażę w samym centrum. Oczywiście czekajcie, jak będziemy w Hoornie, warto poczekać do tego momentu. Zobaczycie coś fajnego, ale to nie będę wam w tym momencie zdradzał, co to będzie. Zachęcam do zaczekania i do obejrzenia tego filmu, przynajmniej w całości. My aktualnie mamy, tak jak mówiłem, około, no myślę piętnaście minut i będziemy w Hoornie. Aktualnie jesteśmy, jeździmy sobie po wsi i aktualnie zmierzamy z Medemblika do Zwaagdijku, później wyjedziemy z Zwaagdijku na autostradę, więc tam jak coś po prostu nie będę nagrywał, ewentualnie, ewentualnie włączę po prostu timelapsa, no bo na autostradzie przy prędkości autostradowej jest ciężko cokolwiek usłyszeć. Mnie, mnie będzie ciężko mówić, a wam będzie bardzo ciężko mnie usłyszeć w waszych odbiornikach, czy to w komputerach, czy w telefonach. Także widzimy się niebawem, jak wjedziemy sobie na autostradę.
Właśnie dojechaliśmy. Tak jak mówiłem, dla was to jest trzydzieści sekund, dla mnie to jest trochę więcej. Już dojechaliśmy sobie do Hoornu, w którym właśnie zmierzamy. Zostało nam z jakieś pięć kilometrów, myślę, do MediaMarkt. Po adapter do czytniku, adapter do kart pamięci, tak? Ponieważ no niestety mój laptop, te nowe laptopy są tak zrobione, że no nie mają ani napędu na płyty, ani właśnie napędów na kartę pamięci. Także musimy sobie osobno do, dokupić ten adapter. I tak jak mm, oczywiście wspominam również, co jest ważne dla mnie i dla was, żeby po prostu zostawić subskrypcję na tym kanale. W tym momencie na, na dole, pod spodem, możecie również to zostawić, również dać łapkę w górę, napisać jakiś komentarz, może być to zwykła minka, po prostu, aby podnieść te wyświetlenia i żebym po prostu mógł dalej kontynuować to, co robię, czyli swoje hobby, tak? My aktualnie zmierzamy sobie przez centrum Hoornu. Zobaczcie, dzisiaj jest naprawdę, tutaj jest jeszcze cieplej, dwadzieścia osiem stopni mamy w tym momencie. U mnie w miejscowości było dwadzieścia sześć, jak wyjeżdżaliśmy, mamy godzinę pierwszą trzydzieści siedem. Więc, więc wydaje mi się, że naprawdę bardzo fajne dzisiaj jest temperatura, bardzo fajna jest temperatura do tego, aby pojeździć sobie motocyklem. Ja dzisiaj niestety bardzo szybko wyjechałem na motocykl, też jakoś bardzo długo nie będę jeździł, mam swoje plany, więc yy, to jest po prostu takie pojechanie tutaj do MediaMarktu, załatwienie to, co potrzebuję, załatwienie swoich spraw, w międzyczasie podjechanie na plażę, bo to jest dosłownie trzy kilometry od MediaMarktu. Następnie pokazanie wam niespodzianki, która jest teraz w centrum Hoornu właśnie. I na powrocie sobie zrobimy taką okrężną rundkę po, po mojej okolicy. My aktualnie właśnie w tym momencie będziemy dojeżdżać do MediaMarktu. Ogólnie takie centrum handlowe, tak? To jest takie w sumie większe z centrum handlowych w Hoornie, właśnie w prowincji North Holland. Tutaj, gdzie mieszkam, gdzie mam najbliżej do tego miejsca, tak? Wiadomo, jest jeszcze Amsterdam, no ale do Amsterdamu mam sześćdziesiąt kilometrów, czterdzieści jakieś pięć minut jazdy e, samochodem, motocyklem podobnie, więc tutaj jest jak najbardziej dla mnie e, satysfakcjonujące to centrum, tak? Ja oczywiście odezwę się do Was po zakupach, bo w sklepie nie będę nagrywał. Po zakupach pokażę Wam mój motocykl, jak on wygląda, na czym jeżdżę, ile on, z którego jest roku produkcji, ile ma w przebiegu, różne takie zagwozdki, ciekawostki dla Was będą Wam tutaj pokazane.
Aktualnie właśnie, tak jak widzicie, po zakupach czytnik e, kart pamięci został kupiony. Teraz, tak jak mówiłem, będziemy się kierować na mm, plażę w Hoornie. A następnie pokażę wam fajne, fajne zjawisko, które teraz jest przez dziesięć dni w Hoornie. I następnie będę wam znajdę jakieś ustronne miejsce, opowiem wam troszkę o moim motocyklu. Także do usłyszenia za chwilkę. My właśnie aktualnie dojeżdżamy do plaży w Hoornie. Także myślę, że tak samo bardzo fajna atrakcja tutaj w Hoornie. No atrakcja, bardziej wypoczynek, a nie atrakcja. Nie ma co plaży też nazywać e, atrakcją. Chociaż niektórzy po prostu <laughs> traktują plażę jako e, atrakcję, tak? Jak dla mnie przynajmniej to jest wypoczynek, nie, nie atrakcja, tak? Plaża jest ogólnie przeogromna, więc każdy może sobie siąść, posiedzieć, pochillować tak naprawdę, więc całkiem przyjemna okolica, przynajmniej dla mnie, tak? Możecie teraz się po prostu napatrzeć na ten widok. Dla mnie, jak jest dzisiaj, tak jak, tak jak, jak jeśli, jeśli inaczej, jeśli jest pogoda tak jak dzisiaj, czy jest słoneczko praktycznie bez chmur, widok, no osiem na dziesięć, tak? Piękny, ale jeśli no są te chmury i nie widać po prostu tego lądu tam z tyłu, a to mi osobiście się wtedy już to e, mniej po prostu podoba. Także za chwilkę wjedziemy sobie na parking. E, pokażę wam tak samo z bliższa plażę i będziemy po prostu następnie omawiali, po-, opowiemy troszeczkę o moim motocyklu. E, tak samo w pierwszym odcinku ogólnie wspominałem troszeczkę o mnie, o motocyklu. Teraz znów coś powiem, coś innego niż było to mówione w pierwszym odcinku, także myślę, że warto, warto posłuchać. Może ktoś szuka motocykla, będzie szukał tak jakby porady, więc może mu się to przyda i będzie chciał z tego skorzystać. My za chwilkę dosłownie będziemy skręcać, tam właśnie jak widać ten oto mostek. Tam będziemy sobie skręcać na parking. Może zrobimy jakąś szybszą tak samo rundę po plaży. Eee, I po prostu pokażę wam najważniejsze tutaj To atrakcje tak zwane. <laughs> Atrakcje, których nie można nazwać atrakcjami, bo to jest po prostu tylko chill out.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now.
Wydaje mi się, że z miejscem będzie <laughs> bardzo ciężko, bo dzisiaj no niestety pogoda dopisuje, więc chyba sobie znajdziemy jakąś po prostu inną miejscówkę na to, żeby troszeczkę porozmawiać. Chociaż może tu się nam uda na chwilkę stanąć. Myślę, że się uda.
Jak mówiłem, przeogromna jest ta plaża i tutaj zatoka.
Jesteście w stanie zauważyć, mam przed wami niespodziankę, o której mówiłem. Proszę bardzo, koło. Tam mamy młota. W tym tygodniu od ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Hoornie jest coroczny właśnie tak jakby na nasze, na, na nasze słownictwo polskie jest to festyn. Tutaj zwie się to kermis. On trwa do dziesięć dni prawdopodobnie, do chyba siedemnastego albo do osiemnastego sierpnia. Od samego rana do samego wieczora imprezy, jak to Holendrzy. Bawienie się, imprezowanie, picie, tańczenie, zabawa cały czas na całego. Również wczoraj ja byłem tutaj ze swoją żoną i ze znajomymi. Przejechałem się na kole niestety, z moich, z racji mojej operacji, którą miałem kilka lat temu, nie mogę niestety chodzić na młota i takie różne atrakcje, które są zapinane przez góry takimi pasami. Także niestety musiałem się po prostu no poczuć dobrze na tym kole, no nie było tam zbytnio dużo adrenaliny, więc myślę, myślę, że chciałbym iść na coś takiego, no ale niestety nie jest mi to pisane. My aktualnie poszukamy sobie jakiegoś parkingu, opowiem wam troszeczkę o motocyklu i pomału będziemy się zbierać do domku. Także ja szukam parkingu, jeśli znajdę parking, odpalę kamerę i opowiem wam troszkę o sobie, jak i o motocyklu.
Tak jak mówiłem, właśnie znalazłem fajne, ustronne miejsce, fajny parking i opowiem wam troszeczkę więcej o moim motocyklu, skąd się w ogóle też wzięła zajawka na ten temat jeżdżenia i to hobby. Także zobaczcie sami, to jest oto właśnie mój motocykl Yamaha M T zero siedem. Jest ona z dwa tysiące szesnastego rocznika.
Dokładnie, prawdopodobnie tam wrzesień dwa tysiące szesnasty został wyprodukowany. E, aktualnie ją kupiłem, ona miała dwadzieścia pięć tysięcy przebiegu. Kupiłem ją w październiku tamtego roku. Teraz tego przebiegu, jak widzicie, ma dwadzieścia osiem tysięcy trzysta kilometrów, więc przez praktycznie tam sześć miesięcy zrobiłem nią, e, trzy tysiące ponad. Z takich rzeczy, które właśnie dlaczego ją kupiłem, no to po pierwsze jeździłem nią na nauce jazdy w szkole. Bardzo fajny motocykl, łatwy w prowadzeniu, masa jego tak samo, tam jest niecałe sto osiemdziesiąt kilogramów. E, tak samo silnik jest to siedemset, tak, pojemność, więc siedemdziesiąt cztery konie, bardzo fajnie przyspiesza, ma A B S, gdzie jest tutaj bardzo fajny plus tego. E, no i też szukałem po prostu egzemplarza takiego zadbanego, tak, żeby było po prostu bez jakiegoś tam wkładu na sam początek. I udało nam się po prostu taki znaleźć po dużych, dużych poszukiwaniach. Z dodatków jedynie, które ja sobie zrobiłem, no to, e, przedłużyłem lusterka, ponieważ te lusterka, które są w, Yama-, w, Yama-, w Yamahach tych M T zero siedem, no niestety nie widać. Widać tak naprawdę tylko taki kawałek ten tutaj. Więc ja sobie dołożyłem takie, e, wtyczki, nie wiem jak to nazwać, przedłużki. E, oczywiście zamontowałem sobie rama tutaj tak samo, żeby telefon mieć, e, również z podłączeniem do ładowania. E, obszyłem siedzenie, no bo niestety te standardowe siedzenia no, są kiepskiej jakości, po około jakichś stu kilometrach one no po prostu no, tyłek nas boli, więc siedzenie tak samo poszło do obszycia w firmie w Polsce, w Novelty. Bardzo fajna firma, szybki czas realizacji, świetna robota, naprawdę nie narzekam, zrobiłem już trzy tysiące kilometrów i jak najbardziej polecam. Oczywiście kupiłem motocykl z akcesoryjnym wydechem S T Projekt, bardzo fajnie brzmi. Z tego co ja tutaj zrobiłem, no to jakieś tam właśnie nakładki, tutaj czy na zbiorniczek, zmiana kierunków, tak samo na krótkie, bo mi się nie podobały długie. E, dołożyłem sobie plecak, e, jakieś nakładki tutaj na silnik tak samo. O, nakładki nie będę was kłamał, są z AliExpress, po prostu nie chciałem przepłacać. Tak samo mamy tankpady, w razie czego. Krótkie klamki, oczywiście z regulacją, tutaj Puiga, bardzo fajne one już były. Szyba Puiga tak samo długa. No i z moich tutaj takich jeszcze ten, z moich takich, co chciałem zrobić, no to naklejki wiadomo na kołach, e, które zostały zrobione, naklejone. Miałem, miałem taką właśnie wizję na to tak zrobić, te naklejki, więc je sobie tak zrobiłem.
Także jak wiecie, już Wam opowiedziałem o moim motocyklu. Ogólnie zapraszam Was do zakończenia filmu i do następnego razu. Siema!